Patrz na to, jaki dziwny pieprzyk.
To twój symbol bratniej duszy. Jeśli do osiągnięcia pełnoletności nie znajdziesz pasującego, zginiesz.
Zginę? Ale tak jak Pimpek, który uciekł do sąsiada, bo dawał mu lepszą kiełbasę, czy tak jak pan Rybka?
Jak pan Rybka.
<gasps> Nie chcę zostać spuszczona w kiblu.
Dlatego zawsze musisz być czujna. To bardzo ważne.
Paula, Kasia, gotowy na egzamin ósmoklasisty?
Nie bardzo. Nie rozumiem, czemu ty się tak cieszysz.
Tylko pomyśl! Po wakacjach czeka nas cała szkoła pełna nowych przystojniaków i potencjalnych bratnich dusz.
A, jaram się. A ty tylko o chłopakach. Nie każdy ma tyle szczęścia, co ty.
Właśnie, żeby znaleźć swoją bratnią duszę już w przedszkolu? Farciara.
Tak, jak zobaczyłam Bartka urywającego głowę lalką, to wiedziałam, że to ten jedyny.
Słyszałam tą historię już z milion razy i nadal budzi dziwny niepokój. Liceum jest przerażająco duże.
Ale pomyśl, ile chłopaków dla ciebie i Kasi się tu pomieści.
Ty to masz łeb, Paula.
Dziewczyny, znalazłam go.